Co to jest OWASP? Open Web Application Security Project, OWASP, to międzynarodowa organizacja non-profit zajmująca się bezpieczeństwem aplikacji internetowych. Jedną z podstawowych zasad OWASP jest to, że wszystkie ich materiały są swobodnie dostępne i łatwo dostępne na ich stronie internetowej, które umożliwia każdemu poprawę bezpieczeństwa własnych aplikacji internetowych. Oferowane przez nich materiały obejmują dokumentację, narzędzia, filmy i fora. Być może ich najbardziej znanym projektem jest OWASP Top dziesięć. Główne aspekty bezpieczeństwa. Bezpieczeństwo aplikacji webowych, bezpieczeństwo skoncentrowane na eksplodach, często poprzez manipulowanie formularzami lub adresem U R L. Bezpieczeństwo w bazie danych dotyczy systemu szyfrowania w bazie danych oraz w regularnych kopiach zapasowych na różnych maszynach. Bezpieczeństwo serwerów skupia się na ochronie danych i zasobów przechowywanych na serwerach. Obejmuje narzędzia i techniki, które pomagają zapobiegać włamaniom, hakerom i innym złośliwym działaniom. Bezpieczeństwo przeglądarki koncentruje się na ochronie przed cross-site scripting X S S, a także wyciekiem informacji i wieloma wirusami, złośliwym oprogramowaniem i innymi niebezpiecznymi aplikacjami. Bezpieczeństwo e-maili skupia się na możliwym zasięgu w załącznikach i możliwym wycieku informacji. Bezpieczeństwo hasła to najlepsza praktyka, aby uniknąć wycieku hasła, na przykład ustawiając długie hasło różne dla każdego portalu. Autoryzacja wielu warstw to dodatkowa ochrona, taka jak kod S M S. Co to jest top dziesięć OWASP? Top dziesięć OWASP to regularnie aktualizowany raport przedstawiający obawy dotyczące bezpieczeństwa aplikacji internetowych, skupiając się na dziesięciu najbardziej krytycznych zagrożeniach. Raport jest przygotowywany przez zespół ekspertów do spraw bezpieczeństwa z całego świata. OWASP odnosi się do top dziesięć jako dokument uświadamiający i zaleca wszystkim firmom włączenie raportu do swoich procesów w celu zminimalizowania i złagodzenia zagrożeń bezpieczeństwa. Przykład OWASP Top dziesięć na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Numer dziesięć. Z pierwszej dziesiątki ankiety społeczności numer jeden dodano fałszowanie żądań po stronie serwera. Dane pokazują stosunkowo niski wskaźnik występowania z ponadprzeciętnym zasięgiem testów wraz z ponadprzeciętnymi ocenami potencjału wykorzystania i wpływu. Ta kategoria reprezentuje scenariusz, w którym członkowie społeczności do spraw bezpieczeństwa mówią nam, że jest to ważne, nawet jeśli nie jest to obecnie zilustrowane w danych.
Numer dziewięć. Logowanie bezpieczeństwa i awarie monitorowania były wcześniej niewystarczającym rejestrowaniem i monitorowaniem i zostały dodane z ankiety branżowej numerem trzy, awansując z numerem dziesięć wcześniej. Ta kategoria została rozszerzona o więcej rodzajów awarii, jest trudna do przetestowania i nie jest dobrze reprezentowana w danych C V E, C V S S, Common Vulnerability and Exposures, Common Vulnerability Scoring System. Jednak awarie w tej kategorii mogą bezpośrednio wpływać na widoczność, ostrzeganie o incydentach i analizy śledcze. Numer osiem. Awarie oprogramowania i integralność danych. To nowa kategoria na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy skupiająca się na dokonywaniu założeń związanych z aktualizacjami oprogramowania, danymi krytycznymi i potokami C I C D bez weryfikacji integralności. Jeden z najbardziej ważonych wpływów z danych C V E, C V S S zmapowanych na dziesięć C W E, Common Weakness Enumerations w tej kategorii. Niebezpieczna deserializacja z dwa tysiące siedemnastego roku jest teraz częścią tej większej kategorii. Numer siedem. Identification and Authentication Failures, błędy identyfikacji i uwierzytelniania, było poprzednio Broken Authentication i spada z drugiej pozycji, a teraz obejmuje C W E, które są bardziej związane z błędami identyfikacji. Ta kategoria jest nadal integralną częścią top dziesięć, ale zwiększona dostępność standardowych ram wydaje się pomagać. Numer sześć. Komponenty podatne na luki i nieaktualne były wcześniej zatytułowane Korzystanie z komponentów ze znanymi podatnościami i zajmują drugie miejsce w ankiecie społeczności top dziesięć, ale dzięki analizie danych dysponowały wystarczającą ilością danych, aby znaleźć się w pierwszej dziesiątce. Ta kategoria przesunęła się z pozycji dziewiątej w dwa tysiące siedemnastym roku. I jest znanym problemem, który z trudem testujemy i oceniamy. Jest to jedyna kategoria, w której nie ma żadnych wspólnych podatności i ekspozycji C V E zmapowanych do dołączenia C W E, więc do ich wyników uwzględniono domyślny exploit i wagę wpływu wynoszącą pięć przecinek zero. Numer pięć. Błędna konfiguracja zabezpieczeń. Została przesunięta z punktu szóstego w poprzedniej edycji, dziewięćdziesiąt procent aplikacji zostało przetestowanych pod kątem jakiejś formy błędnej konfiguracji. Wraz z większą liczbą zmian w wysoce konfigurowalnym oprogramowaniu nie jest zaskakujące, że ta kategoria przesuwa się w górę. Poprzednia kategoria dla zewnętrznych jednostek X M L X X E jest teraz częścią tej kategorii. Numer cztery. Niebezpieczny projekt to nowa kategoria na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, skupiająca się na ryzyku związanym z błędami projektowymi. Jeśli naprawdę chcemy przesunąć się w lewo jako branża, wymaga to większego wykorzystania modelowania zagrożeń, bezpiecznych wzorców i zasad projektowania oraz architektur referencyjnych.
Numer trzy. Injection. Zsuwa się do trzeciej pozycji, dziewięćdziesiąt cztery procent aplikacji zostało przetestowanych pod kątem jakiejś formy iniekcji, a trzydzieści trzy C W E zmapowane do tej kategorii mają drugie miejsce pod względem występowania w aplikacjach. Cross-site scripting jest teraz częścią tej kategorii w tym wydaniu. Numer dwa. Niepowodzenia kryptograficzne przesuwają się o jedną pozycję w górę na miejsce drugie. Wcześniej znanej jako ekspozycja na wrażliwe dane, co było raczej ogólnym objawem niż pierwotną przyczyną. Ponownie skupiamy się na awariach związanych z kryptografią, które często prowadzą do ujawnienia wrażliwych danych lub naruszenia systemu. Numer jeden. Broken Access Control awansuje z piątej pozycji. dziewięćdziesiąt cztery procent aplikacji zostało przetestowanych pod kątem jakiejś formy złamanej kontroli dostępu. trzydzieści cztery C W E, mapowane na Broken Access Control, miało więcej wystąpień w aplikacjach niż jakakolwiek inna kategoria. Zachęcamy do zostania z nami do końca i oglądania naszych filmów w playlistach. Polecamy sprawdzić źródła w opisie, gdzie możecie znaleźć więcej informacji. Pamiętaj, by zostawić lajka, komentarz i aby subskrybować nasz kanał. Możesz również podzielić się tym filmikiem ze wszystkimi, którzy chcą uczyć się programowania. Problem z tradycyjnymi systemami bezpieczeństwa online. Wyobraź sobie scenariusz, w którym nie potrzebujesz hasła, aby zalogować się, aby sprawdzić pocztę, i drugi, w którym musisz uwierzytelniać swoje dane uwierzytelniające co kilka minut za pomocą kodów CAPTCHA. Bez wątpienia pierwszy scenariusz jest bardzo przyjemny z punktu widzenia użytkownika, ale brakuje mu bezpieczeństwa. I odwrotnie, drugi jest niezwykle bezpieczny, ale bardzo irytujący z punktu widzenia użytkownika i nikt nie byłby zainteresowany jego użyciem. W tym miejscu organizacje muszą nauczyć się, jak zrównoważyć doświadczenie użytkownika i bezpieczeństwo. Związek między doświadczeniem użytkownika a bezpieczeństwem został dokładnie zbadany w środowisku akademickim i jest znany jako H C I Sec, określany również jako H C I Sec lub Human Computer Interaction and Security. Specjaliści do spraw bezpieczeństwa powinni być w pełni świadomi faktu, że chociaż muszą dawać najwyższy priorytet bezpieczeństwu systemu, nie mogą przeoczyć doświadczenia użytkownika. Muszą upewnić się, że tylko upoważnieni użytkownicy mają dostęp do systemu, a także upewnić się, że użytkownicy są bezpieczni, wiedząc, że ich informacje są bezpieczne w internecie i mogą nadal bezpiecznie z nich korzystać. Dla projektantów doświadczenia użytkownika pytanie brzmi: jak zaprojektować środowisko bezpieczeństwa, aby pasowało do potrzeb tożsamości cyfrowej? Za tożsamością kryje się osoba z tymi samymi podstawowymi potrzebami, które określa hierarchia potrzeb Maslowa bezpieczeństwo wśród najbardziej krytycznych. Dla specjalistów do spraw bezpieczeństwa pytanie brzmi, jak umożliwić swoim klientom prowadzenie działalności w środowisku, w którym szybkość i wygoda są ważniejsze niż tradycyjne rozumienie bezpieczeństwa środowiska, w którym doświadczenie użytkownika jest nadrzędne wobec bezpieczeństwa.
Dziękujemy wszystkim za oglądanie naszego wideo i widzimy się w następnym odcinku.